Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy korzystać z funkcji dzielenia ekranu i korzystać z dwóch aplikacji jednocześnie w iPadzie mini z 2024 roku, czyli siódmej generacji. Aby to zrobić, najpierw musimy uruchomić pierwszą aplikację, z której chcemy korzystać, na przykład otworzę pliki i następnie na górze, na środku znajdziemy tutaj takie trzy kropki, musimy na nie nacisnąć i następnie korzystamy z opcji Split View. Nie wiem, dlaczego ta funkcja nie jest w tym momencie przetłumaczona, w moim wypadku nie jest, natomiast właśnie korzystamy z tej funkcji. I następnie wybieramy drugą funkcję, którą, nie funkcję, drugą aplikację, którą chcemy otworzyć. Ja na przykład wybiorę aplikację App Store. No i proszę bardzo, mamy tutaj uruchomione dwie aplikacje w tym samym czasie. Możemy sobie korzystać, możemy sobie przesunąć w jedną bądź drugą stronę. Jeżeli chcemy wyłączyć tę funkcję, no to możemy nacisnąć również na trzy kropki na górze i następnie możemy zamknąć jedną aplikację, bądź możemy nacisnąć na Split View i zmienić stronę, aby wybrana aplikacja była po przeciwnej stronie. Dodatkowo możemy po prostu przesunąć ten na środku pasek w jedną bądź drugą stronę, aby kompletnie zamknąć właśnie jedną aplikację. Możemy także otworzyć wszystkie aplikacje w tle i wtedy po prostu przesunąć jedną w górę, aby ją zamknąć. I w zasadzie to tyle. Dodatkowo mamy także slide over, czyli jest to takie uruchomienie jakby w okienku, przy czym druga aplikacja jest normalnie otworzona na cały ekran. Wygląda to właśnie w ten sam sposób. Nie jest to może do końca dzielenie ekranu, ale w jakiś sposób możemy przynajmniej otworzyć jeszcze dwie aplikacje na raz. Także to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.